Piesek, cześć.
Jak się chowa.
Cześć, piesek. Rzekę nagraj, jak płynie.
No nagrywam, nagrywam.
No cześć. Agusia. Do 4-0 możesz zbliżyć.
Wiem, wiem. Jaskółki nisko latają, chyba będzie padać, nie?
No.
Tak nisko jaskółki latają, to
Tu ponagrywaj tam. Tu te most. Kamyczki możesz.
spokojnie.
Super.
No już idę, moment.